Hejka misiaki, tutaj Wika i zapraszam w ósmym dniu Vlogmasów. Dzisiaj będzie niezłe story time z mojej pierwszej rozmowy o pracę. Zrobię wam haul zakupowy z Warszawy i lecimy z otwieraniem kalendarzy adwentowych, ponieważ wczoraj nic nie otworzyłam, więc mamy podwójne okienka wszystkiego. Um, wczoraj niestety nie było filmu i mega za to przepraszam, ale ze względu na to, że wstawałam o piątej i wróciłam o dwudziestej trzeciej do domu, po prostu nie było szansy, żebym wam wstawiła już cokolwiek. E, I też no, montuję wiadomo na bieżąco, ponieważ każdego dnia jest coś nowego i nie miałam kiedy tego zaplanować, żeby wam wcześniej wstawić. I dlatego też e, jeden filmik się nie pojawił, filmik z wczoraj się nie pojawił, ponieważ nie nagrywałam na wyjeździe, także przepraszam was bardzo za to. E, ale od dzisiaj lecimy normalnie i przy okazji wam opowiem, jak było, pokażę wam, co kupiłam, bo niezłe rzeczy udało mi się znaleźć i przy okazji też otworzymy oba okienka, szczególnie z tego kalendarza od mamy jestem ciekawa, ale otworzymy też resztę. Także nie przedłużając, zaczynamy od kalendarzy od mamy. Wydaje mi się, że chcę od tego zacząć, bo wiem, że to będzie najciekawsze, więc zaczynamy z siódemką jeszcze z wczoraj. W ogóle ko- strasznie kocham to, jak moja mama to wszystko zapakowała, bo <laughs> te opakowania nie dość, że są tak urocze i estetyczne, to jeszcze bardzo fajnie się je drze i nadal mam trochę wyrzuty, jak je drę, ale dobra, lecimy. E, jestem w stanie powiedzieć, że to jest Lego. Jestem pewna, że to jest Lego. No myślę, że wszyscy jesteśmy tego pewni, więc tutaj już nie będę macać, bo w sumie no nie ma co, jest po prostu karton. Także let's go. Ej, ja już zobaczyłam. Uwaga. Nie wierzę. To jest Lego Renifer. Ej, on jest taki uroczy. Zaraz go sobie złożymy, ale jest super cute. Kosztował pięć złotych. <laughs> E, przypuszczam, że to jest z Pepco, to wygląda jak z Pepco, ale nie, jest prześliczny, naprawdę. Otwórzmy go. Kurde, idę po nożyczki. Okej, mamy nożyczki, także otwieramy go od, od dołu, nie od góry. Kurde, to nie jest takie proste. Dobra, mamy to. Let's go. To nie jest oryginalne Lego, ale styl było tanie, więc się nie dziwię, no bo to jednak jest kalendarz adwentowy. Ale to są mini klocki! Ej, dobra, nie wierzę. To nie są takie normalne klocki, tylko to są takie ultra miniaturowe klocki. Ej, dobra, nie mogę się doczekać, aż to złożę. Mamy też instrukcję, ale instrukcja w ogóle jest na pudełku. Także niestety to pudełko musimy rozwalić, żeby w ogóle dostać się do instrukcji. I tak nie będziemy teraz tego składać, ale <laughs> chcę to zobaczyć. Dobra, ucinamy na dole w takim razie. I teraz tak, to wyciągniemy sobie, żeby to pudełko miało jakby szansę. I teraz sobie tutaj po prostu to musimy chyba rozerwać, bo to pudełko jest sklejone.
Ej, ale mega fajna opcja, bo bardzo ekologiczna. Co prawda przez to nie zachowam sobie do tego pudełka, ale myślę, że to nie jest takie <laughs> ważne, żebym miała to pudełko. I tutaj na pudełku mamy całą instrukcję, jak e, tego renifera zrobić. I myślę, że bardzo logiczna instrukcja. Ja jestem mega tym zajarana, także na pewno dzisiaj po południu sobie to złożymy. Chciałabym teraz, ale mam za dużo nauki, żeby na razie się tym bawić, także lecimy dalej. Lecimy z okienkiem numer osiem. Moja mama dzisiaj rano przyszła i się sama zastanawiała, co tu jest. Moim zdaniem to są jakieś żelki. Zno, to, to są żelki, to czuć jak żelki. Sorry, że wam tak szeleszczę. <laughs> To czuć jak żelki. Ja myślę, że to będą żelki albo jakieś inne jedzenie, ale obstawiam żelki. Także let's go od dołu. Ha, miałam rację. Mega śmiej żelki X X L. Ja ostatnio co prawda jem mało słodyczy, więc zostawiam tutaj słodycze. Wiem, że na długo mi się na pewno zostaną, ponieważ ja przez długi czas miałam takie, że w ogóle nie jem słodyczy. Teraz nadal staram się bardzo ograniczać. Ale styl myślę, że mega słodkie, bo to jednak jest taki świąteczny czas i zazwyczaj się dostaje słodycze, także super. Lecimy z naszym znienawidzonym kalendarzem. Ja już mam go dosyć, szczerze. Nie chcę mi się otwierać tych kolejnych okrągłych czekoladek. Tutaj mi jeszcze dwie w ogóle leżą na toaletce, bo ja ich nie jem. Chciałam to dla was, żebyśmy otwierali sobie jakieś fajne kształty i zobaczyli, co tam jest, ale tutaj nie ma fajnych kształtów. No ale dobra, lecimy sobie z siódemką. Siódemkę mamy tutaj, także let's go. Jeszcze, okej, mamy podkowę. Ej, dobra, podkowa fajna na szczęście. Myślę, że siódmego przydało mi się szczęście na tym castingu, także mogłam to otworzyć rano, ale dobra, podkowa była ze mną na szczęście, załóżmy, że była, także <laughs> slay. I lecimy sobie z ósemką. Gdzie my mamy osiem? O, tutaj mamy ósemkę w środku miasta, na uchu królika, tak, to jest królik, dobra, to lecimy sobie z tym. I tutaj mamy pierniczka. Dobra, uroczy pierniczek. Ej, nie wiem, czy piernik już nie był, albo coś mi się pomyliło. No ale jest spoko. I tak tego nie zjem. <laughs> Myślę, że komuś dam, jakby nie martwcie się, to się nie zmarnuje. Dobra, koniec z tym kalendarzem, lecimy z ostatnim. Ostatni, myślę, najlepszy, jeśli chodzi o takie okienkowe, bo oczywiście od mojej mamy wygrywa wszystko, ale ten jest o wiele lepszy niż ten z czekoladkami. No, <laughs> jak ktoś mega lubi czekoladę, to myślę, że spoko, ale jednak ja wolę rzeczy. Także lecimy z siódemką. Siódemkę mamy tutaj na samym dole w rogu. Let's go. Okej, ta świeczka na pewno już była. Ale let's see, już umiem je wyciągać.
To jest chyba ta pierwsza, która zastanawiałam się, czym ona jest, i to będzie to Glistening Christmas, czyli po prostu świąteczna świeczka. Ona jest ładna, ja nie mam do niej problemu, myślę, że bardzo spoko. Włosy mi dzisiaj tak średnio włosują, ale dobra, jakoś to wygląda. <laughs> Lecimy z ósemką. Ósemkę mamy, gdzie mamy ósemkę? I powinnam tak słodko mówić, ósemeczkę. <laughs> Dobra, nieważne. Ósemkę mamy tutaj nad piątką. Gdzieś tu? Tu. Dobra, le lecimy. <laughs> Uwaga, jaki kolor i zobaczycie pierwsi. Albo nie zobaczycie? <gasps> Nowy jakiś! Ej, takiego jeszcze nie było. W ogóle co to jest za kolor? Taki szary, trochę wpadający w niebieski, ale chyba styl szary. Tak się prezentuje. Ej, myślę, że ogólnie mamy matching dzisiaj z tym kolorem. Um, ale co to jest? To będzie to. Stony Cove, czyli jakiś kamieniowaty. Nie wiem, dla mnie kamienie nie pachną, więc nie mam pojęcia, o co w nim chodzi. Nie jest jakiś mocny i nie, totalnie nie jestem w stanie wam go opisać, ale jest ładny. Także kończymy z tym kalendarzem i idę wam pokazać, co kupiłam. Zrobimy sobie cały unboxing mojego plecaka, ponieważ e, mega dużo fajnych rzeczy kupiłam, ale też dostałam, ponieważ jako że byłam na tym castingu o pracę, to wam wszystko opowiem. E, Także od początku. Pociąg mieliśmy przed siódmą, więc ja wstawałam po piątej jakoś, <laughs> więc no mega szybko, ale i tak się ledwo wyrobiłam i w ogóle okazało się tak, że biegłam po prostu na autobus, który miał mnie dowieźć na dworzec, <laughs> ponieważ no trochę tego nie wymierzyłam, ale też na ostatnią chwilę pisałam C V, bo C V pisałam do dwudziestej trzeciej jeszcze dzień przed, także i tak samo nie miałam w ogóle wyciętych naklejek do mojej animacji, ponieważ startowałam na animatora i nie miałam zgrania muzyki na pendrive'a, także wszystko robiłam po prostu strasznie na ostatni moment i przez to spałam bardzo mało. <laughs> Także no nie ogarnęłam tego tak dobrze, jak mogłam, ale okej. Okay. Co do rzeczy, jakich spakowałam, to oczywiście mamy moją kosmetyczkę z wszystkim, czego potrzebowałam i tutaj chcę wam też trochę opowiedzieć, bo liczę, że znajdą ten film osoby, które właśnie też chciałyby iść na animatora, więc zapraszam mega, żebyście zostali <laughs> na dłużej. E, oczywiście korektor, bo ja tam wiecie, takie typowe rzeczy do malowania, bo casting miałam dopiero o trzynastej, ponieważ tak się zapisałam, tam mieliśmy różne godziny do wyboru, ja wybrałam trzynastą, więc e, robiąc makijaż po piątej, do trzynastej on nie wyglądał już tak dobrze, więc tylko tam sobie wzięłam korektor, właśnie błyszczyk, wiecie, takie rzeczy. Podpaski jak każda girly things, e, dezodorant. Nie wiadomo było, co tam będę robić, bałam się, że <laughs> szczególnie po tym biegu rano na autobus, to nie wiem. Wzięłam mgiełkę, ale mgiełkę też kupiłam, ale to, to zaraz się dowiecie. E, scrunchie, bo nie wiedziałam, czy będę tańczyć z włosami spiętymi, ponieważ moja animacja była taneczna. Chusteczki.
I tabletki na gardło. Także to wszystko i to są też te woreczki e, takie podróżnicze. Na pewno już je mogliście zobaczyć w moim vlogu, um, do, e, vlogu do Turcji oraz vlogu z zawodów tanecznych. Tam za bardzo vlogu nie było, bardziej Wam opowiadałam, ale właśnie też korzystałam z tych worków. Też mam drugi worek, e, w którym były typowo wszystkie rzeczy: portfel, telefon, klucze, słuchawki, powerbanki. Po prostu, żeby mieć wszystko w jednym miejscu i mieć zorganizowany plecak, bo trochę rzeczy w tym plecaku się znalazło. Zastanawiam się, czy najpierw pokazać Wam, co kupiłam, czy najpierw z Wami opowiedzieć właśnie o mojej animacji, ale chyba najpierw Wam pokażę, co kupiłam. Także jeśli są to osoby, które typowo przyszły się dowiedzieć co do animacji, a nie co do vlogmasów, to sobie troszeczkę przewincie. Tymczasem ja lecę z haulem zakupowym. Także jadąc do Warszawy oczywiście miałam kilka takich miejsc, które musiałam odwiedzić, bo wiedziałam, że coś potrzebuję, coś chcę. I wiecie, często jest tak, że te rzeczy są na stronie, ale oczywiście musimy płacić za dostawę, nie możemy zobaczyć, jak one wyglądają. No i dodatkowo e, minusem było to, że jest w promocji, ale i tak płacicie za dostawę, to kosztuje więcej. I ja wiem, że wyjazd do Warszawy również kosztował, ale wyjazd był typowo bardziej na casting, a nie na zakupy. W sensie oczywiście <laughs> zakupy były od razu zaplanowane, ale i tak bym musiała wydać te pieniądze, żeby jechać na casting, także you know. Oczywiście na co była promocja w tym okresie mikołajkowym i na co co roku jest, to Victoria's Secret. W zeszłym roku chciałam kupić przez stronę i mi się nie udało, więc w tym roku miałam takie, że ej, pojedźmy do sklepu, może jeszcze będą. Moja wymarzona mgiełka to była Romantic. I Romantic niestety już nie było, więc Romantic nie dostałam, ale wybrałam Love Spell. Też jest mega ładna i zdecydowanie jestem zadowolona z tego, że udało mi się ją kupić. Szczególnie, że ostatnio już naprawdę poważnie się zastanawiałam, czy nie kupić jej na lotnisku za osiemdziesiąt pięć złotych, a udało mi się kupić za trzydzieści dziewięć, e, tak jak właśnie o to chodziło w tej promocji. Także pachnie bardzo ładnie, tutaj pisze, że to jest Cherry Blossom. A, no i co? No marzenie spełnione, dawno ją chciałam, więc e, to jest taka pierwsza rzecz. Więc jeśli ktoś to ogląda, to jeszcze lećcie do Victoria's Secret, bo nie pamiętam, do kiedy jest ta promocja. Kolejna rzecz to jest również bardzo wymarzona rzecz. W ogóle dostałam torbę. Śmiesznie, bo nie sądziłam, że dostanę torbę, a nawet podoba mi się ta torba. Także robimy unboxing. Myślę, że większość ludzi wie, co tancerze kupują w tym sklepie. <laughs> A ja jako, że jestem tancerzem, to oczywiście był to mój zakup. Także to są te wszystkim znane dresy. A mega marzyłam od dawnego czasu, żeby je kupić i dosłownie już patrzyłam na stronie, żeby po prostu zamówić je sobie i tak dalej, ale no wiecie, cena nie jest dość niska i chciałam je przymierzyć, chciałam zobaczyć, jak na mnie wyglądają, jaki wziąć rozmiar i bardzo dobrze, że pojechałam, ponieważ e, Końcowo wzięłam X S, także myślę, że dobrze, że pojechałam, bo nie, przez stronę obstawiam, że kupiłabym większy, <laughs> więc cieszę się, że wzięłam X S-ki i nawet nie miałam szansy przymierzyć S-ki, bo słuchajcie, były ostatnie X S-ki i tak samo były M-ki i L-ki, także mega cieszę się, że się po prostu udało, bo myślę, że to było wielkie szczęście, że jeszcze rzeczywiście ta ostatnia sztuka nam została. No i przymierzyłam, było idealne, także wzięłam. Chciałam wziąć właśnie, bo, ponieważ były pierwsze z brzegu i miałam takie kurę, fajnie jakbym wzięła jakieś takie, wiecie, gdzieś tam nieprzymierzane, ale no to były ostatnie. Ale i tak miałam takie, że spoko, no bo są w dobrym stanie i w ogóle. Aż moja mama ich nie zobaczyła następnego dnia, jak przyjechałam, czyli dzisiaj rano, i mi pokazuje, że mają dziurę. I autentycznie tutaj, nie wiem na ile to widać w kamerze, jest taka mini dziurka. Ona jest dosłownie miniaturowa i tutaj to jest po prostu pewnie jakiś błąd, no ale tak nie powinno być, także mam nadzieję, że nic się z nią po prostu większego nie zrobi, bo <laughs> no styl trochę kosztowały, miałam zniżkę właśnie za założenie aplikacji, bo o to też się postarałam, ale styl. Także moja radość z wymarzonych dresów troszeczkę zmalała, ale na szczęście ta dziura jakby nie przechodzi na drugą stronę, tylko jest błąd materiału właśnie na zewnątrz i tego absolutnie nie widać, ale boję się, że to się może jakoś powiększyć w praniu, więc mam nadzieję, że nic się po prostu z tym nie stanie, bo naprawdę no te dresy były takim mini marzeniem. Także co, no spełniłam swoje marzenia, kupiłam wszystko, o, o czym już od dawna jakby bardzo chciałam. To w sumie były takie dwie rzeczy, bo to już i tak wyszło dużo pieniędzy, jeszcze licząc pociągi i jedzenie, to trochę to wszystko wyszło, więc ja już nie chciałam pomimo wszystko nic więcej kupować, chociaż podobała mi się jeszcze jedna koszulka. No ale <laughs> ostatecznie jej nie wzięłam. Um, także chcę Wam jeszcze trochę opowiedzieć o animacji i o tym, co dostałam. Teraz zaczynamy od takich mini rzeczy, ale które są mega po prostu urocze. Także u nas wyglądało to tak, że na początku sobie wszyscy staliśmy razem i w ogóle tam mm, mogliśmy trochę pogadać. A po czym zostaliśmy zaproszeni do jednego pomieszczenia, tam siedzieliśmy po prostu na krzesłach w takim półkolu i po kolei osoby zgłaszały się do prowadzenia animacji, a reszta brała udział w tych animacjach. Ja poszłam jako druga, żeby mieć to już ze sobą. E, trzeba było dać swoje C V, pendrive'a z muzyką albo połączyć się przez głośniki. E, I wtedy mogliście robić swoją animację. Ja robiłam animację taneczną. Także oczywiście na początku trzeba się przedstawić, coś można powiedzieć o sobie, co będziecie robić. To myślę, że jest mega taki, wiecie, po prostu fajnie, żeby załapać kontakt z tymi osobami. Potem zaczynacie swoją animację.
Ja zadbałam też o przebranie, miałam właśnie okulary przeciwsłoneczne i wianek. Wam pokazuję, jak to wszystko tutaj mam. Tutaj mam kolejną właśnie torbę z tymi rzeczami. Wzięłam też koszulkę na zmianę, ale ostatecznie jej nie użyłam. To sobie wyciągamy. Tutaj macie moje przebrania, to są simple rzeczy, ale widać, że jakby się staracie. Więc przeprowadziłam swoją animację, ważne, żeby cały czas mieć kontakt z ludźmi i cały czas krzyczeć coś tam prawa, lewa, do przodu, do tyłu, dajecie energię, coś takiego, wiecie, po prostu takie typowa interakcja z osobami, którymi prowadzicie animację. Następnie na koniec dostałam zadanie, ponieważ wyciszyli mi w trakcie i w większości przerywali przed końcem animacji, ponieważ, wiecie, jakby już mieli wystarczający obraz tego, że nie wiem, widzą, że macie poczucie rytmu, czy nie, czy właśnie macie kontakt z tymi e, osobami, czy nie, bo część tancerek się myliła na samym początku, e, albo się tak zestresowała, że właśnie im to średnio wychodziło, albo się w ogóle nie odzywała podczas tej animacji. Um, więc pod tym względem rzeczywiście jest e, problem. <laughs> Natomiast pamiętajcie, że ja mówię o animacji tanecznej, a u nas było może z pięć animacji tanecznych, może kilka więcej, e, a większość osób, bo było nas chyba około dwudziestu pięciu, prowadziła jednak e, zabawy różne, takie wiecie, jakby z dziećmi jakby prowadzić. E, pojawił się też jakiś stretching, coś takiego, także tak to wyglądało. I po mojej animacji ja dostałam zadanie, żeby zaprosić na kolejny dzień, na dzień tematyczny o magii, także rzeczywiście to powiedziałam i jeszcze na koniec rozdałam naklejki, żeby było właśnie, że się do tego też jakoś przygotowałam. Inne osoby również różne rzeczy rozdawały, także jedną z rzeczy, którą dostałam, jest na przykład medal. <laughs> To, to jest mega urocze, tutaj mamy tak trzymaj, ale bardzo, bardzo słodko, że ktoś się jakby postarał. Moja ulubiona rzecz, jaką dostałam, to jest taka bransoletka z tęczą. To w ogóle myślę, że jest coś takiego, że wiecie, no uroczego bardzo, że ktoś daje rzeczy typu takie bransoletki, także to też była fajna rzecz, którą dostaliśmy. Tutaj są jeszcze moje naklejki, które mi zostały. Mam też jakieś kartki, ponieważ niektórzy w swoich animacjach używali różnych oznaczeń, więc to sobie wszystko zachowałam. No i w sumie to tyle. Niektórzy też rozdawali cukierki, więc cukierki też mam. <laughs> To w sumie tyle z rzeczy, które tam właśnie się działy. Następny etap to był język angielski. I ja w ogóle byłam z dziewczyną, która nie do końca ogarniała angielski i jakby ja miałam takie spoko, jakby ja postaram cię jakoś naprowadzić, pomóc, ponieważ to były scenki w parach i my miałyśmy scenkę o tym, że e, grupa, która była na wycieczce, po prostu spóźni się i e, ja jako, i właśnie tamta dziewczyna jakby ogarniała tą grupę, a ja byłam menedżerem tam hotelu i musiałam się nie zgodzić, że Godziny pracy u nas jakby na kuchni są konkretne i my nie możemy zostawiać dłużej, możemy ewentualnie zostawić jakieś zimne przekąski i właśnie o to chodziło mniej więcej w tej animacji, natomiast ta dziewczyna się zacięła i ja nie miałam już trochę jak jej pomóc, bo nie mogłam jakby, wiecie, zaproponować jej zostawienia jedzenia, jeśli miałam się na to nie zgodzić, a ona nie do końca potrafiła wytłumaczyć jakby jaki jest problem, jak spytałam, więc z tym e, troszeczkę nam nie wyszło, natomiast pani po prostu zadała nam osobno pytania, ja odpowiedziałam osobno, ona osobno, żebyśmy obydwie mogły się po prostu pokazać e, na temat naszych umiejętności i na końcu zostało C V, e, omawianie C V, tam po prostu pytali o różne doświadczenia czy rzeczy po prostu wpisane w tym C V oraz e, o dyspozycyjność na trzy miesiące. Ja niestety tej dyspozycyjności nie mam i tego się najbardziej obawiam, bo szczerze nie obawiam się właśnie tego, że się nie dostanę, jeśli chodzi o tą animację i angielski. Obawiam się, że jeśli się nie dostanę, to przez dyspozycyjność na te trzy miesiące, natomiast na trzy miesiące nie wyjadę. Nie mam zgody rodziców, ale też nie chciałabym na taki y, daleki, długi wyjazd pomimo wszystko pojechać i też ominąć szkołę, więc jeśli e, tutaj nie macie takiej dyspozycyjności, to myślę, że szanse są mniejsze, ponieważ tamte osoby mają pierwszeństwo, ale no zobaczymy. Także to wszystko chyba. Jeszcze chcę zobaczyć, co tutaj mam w plecaku, ale mam jedynie suchy szampon i szczotkę, bo nie wiedziałam, jak ja będę wyglądać przed tą rozmową o pracę, bo jednak to tak czy siak była rozmowa o pracę. Tutaj mamy te cukierki, które podostawałam i w jednym mailu, którym dostałam, był link, w którym było mówione, co trzeba przygotować i tam było, że zdjęcie minimum A pięć i ja specjalnie jechałam wydrukować takie zdjęcia, po czym okazało się, że wcale to zdjęcie nie jest potrzebne. Tak mi się wydaje, ponieważ nikt o nie nie pytał i nikt z uczestników go nie miał. Także na to wydałam na darmo pieniądze. Um, oprócz tego zostały mi tutaj jeszcze naklejki i kopia mojego C V. Ja zrobiłam różowe C V, nie chcę wam go całego pokazywać, ale myślę, że na to też zwrócili uwagę, że o, że różowe, także im się podobało. <laughs> Więc to wszystko na razie. Ja idę się ogarniać. Chciałam wam jeszcze pokazać, jak dresy wyglądają na mnie, więc zaraz może zobaczycie przebitkę. Um, I ja lecę posprzątać pokój i się pouczyć. Potem złożymy sobie razem tego reniferka z Lego i widzimy się później. Tak, chciałam się żegnać na kolejnego vlogmasa, ale jeszcze się nie żegnamy, bo jeszcze się będzie działo. Także do zobaczenia później. Hejka, ogólnie tutaj macie prezentację dresów na mnie. No moim zdaniem są mega slay i mega mi się podobają. Także no, ale nie uwierzycie, co się wydarzyło. Moi rodzice wrócili do domu i uwaga, już wam idę pokazać, z czym wrócili. O, tadam! Widzicie to? Mamy choinkę! Także pewnie już dzisiaj ją będziemy ozdabiać. Ale albo jutro, nie wiem. Moja mama właśnie poszła po stojak do niej. Ale choinka już leży nam na balkonie. W tym roku mamy z działki mojej babci. E, także slay. <laughs> Zresztą Ten oto kotek też jest z hodowli choinek. Taka jest historia wzięcia jej. Miucia, ej, muszę ci oczyścić oczko. A, ale no ona, <laughs> jej domem rodzinnym jest <laughs> hodowla choinek, także po, opowiem wam kiedyś. Ja jestem po obiedzie, idziemy robić Lego, idziemy oglądać Cruellę, ponieważ dzisiaj jest Cruella, także lecimy na film. Wczoraj wam nie dograłam końcówki, nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło, ale proszę bardzo, tak wygląda renifer. E, robiłam go, przysięgam, z dwie godziny, cały film, bo oglądaliśmy Cruellę, mi po prostu on zajął. A strasznie nieintuicyjna instrukcja, w sensie wszystko ma sens, ale jakby robimy to w dziwnych krokach, że na początku żadne klocki nam się ze sobą nie łączą i też nie wszystkie klocki były równe i dwa przykleiłam na klej do paznokci. Ale końcowo mega uroczy jest ten reniferek i na pewno go sobie gdzieś postawię. Także mamy renifera i w sumie do końca dnia już montowałam dla was film, wstawiałam TikToka, miałam gościa i w sumie tyle. <laughs> Także przepraszam, że nic nie zostało nagrane, bo chciałam wam nagrać coś więcej z dnia, oprócz właśnie takiego gadanego, no ale nie wyszło. A dzisiaj już jest poranek i wieczorem jak <laughs> montowałam ten film, to miałam takie, że kurde, przydałoby się jakieś zakończenie. Także mega wam dziękuję za oglądanie. Będę wdzięczna za każdą subskrypcję, szczególnie z dzwoneczkiem, ponieważ pojawiają się shorts oraz codziennie mamy vlogmasy. Um, no i tak samo za polubienie, jeśli taki content was interesuje, a jeśli nie, to jakiś komentarz, co byście chcieli innego. Dziękuję bardzo za wszystkie komentarze, bo to jest mega miłe, że <laughs> po prostu mnie w tym wspieracie. I widzimy się w kolejnym vlogmasie już jutro. Pa!